Siłownie terenowe Aktywność, Ruch i Zdrowie, w skrócie STARiZ, to projekt siłowni terenowych mający na celu podniesienie atrakcyjności turystycznej i rekreacyjnej, zwiększenie integracji społecznej oraz promocja obszaru trzech partnerskich lokalnych grup działania poprzez utworzenie i udostępnienie 29 obiektów siłowni zewnętrznych. Logo STARiZ widnieje na wszystkich siłowniach terenowych, które tworzą sieć miejsc powstałych w wyniku realizacji projektu. Projekt został zrealizowany w ramach poddziałania 19.3 Przygotowanie i realizacja działań w zakresie współpracy z lokalną grupą działania objętego Programem Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020. Partnerami projektu STARiZ są Lokalna Grupa Działania Pogórze Przemysko-Dynowskie, Stowarzyszenie Kraina Sanu, Lokalna Grupa Działania, Lokalna Grupa Działania Stowarzyszenie Z Tradycją w Nowoczesność.
Witam serdecznie, nazywam się Bartłomiej Walus, jestem animatorem sportu na Orliku w Dynowie. Jestem również trenerem personalnym. Chciałbym zaprezentować Państwu urządzenia Trainer oraz APIS, które są zamontowane na siłowniach STARiZ. Zapraszam do prezentacji.
Pamiętajcie, by swoją aktywność na siłowni poprzedzić rozgrzewką. Orbitrek. Ćwiczenie na tym urządzeniu poprawia koordynację ruchową, stymuluje rozwój mięśni obręczy barkowej, pleców, ramion, obręczy biodrowej, mięśni nóg i pośladków. Systematyczne treningi pozytywnie wpływają na wydolność oddechową, wzrost odporności oraz układ krążenia. Aktywność ta angażuje nie tylko większość naszych mięśni, ale także układ nerwowy. Urządzenie to gwarantuje pracę w odciążeniu zarówno dla stawów biodrowych, jak i stawów ramiennych.
Chwyć rękoma uchwyty, stań nogami na stopniach. Naprzemiennie poruszając nogami do przodu i do tyłu, jednocześnie ciągnąc i pchając drążki rękami.
Motyl. Ćwiczenia na motylu pozwalają wzmocnić siłę mięśniową zarówno obręczy barkowej, jak i części wolnej kończyny górnej. Wykonując pracę na tym urządzeniu, pracują mięśnie całego ciała, stabilizując nasze kończyny dolne, miednicę oraz tułów. Urządzenie to doskonale aktywizuje mięśnie brzusznej strony klatki piersiowej.
Wygodnie usiądź na siedzisku, nogi połóż na podłożu, rękami chwyć uchwyty i płynnym ruchem przywódź i odwódź od siebie. Pamiętaj o wyprostowanej sylwetce.
Steper. Korzystając z tego urządzenia podczas naprzemiennego naciskania na pedały, ćwiczenia poprawiają kondycję i ogólną wydolność organizmu. Urządzenie umożliwia ćwiczenia dolnych i górnych partii mięśniowych ciała. Poprawia koordynację ruchową. Stymuluje rozwój mięśni obręczy barkowej, pleców, ramion, obręczy biodrowej, mięśni nóg i pośladków. Systematyczne treningi pozytywnie wpływają na wydolność oddechową, sprawność ruchową oraz układ krążenia.
Chwyć rękoma za uchwyty, wejdź nogami na podesty, poruszaj nogami, by wprawić ciało w płynny ruch. Pamiętaj o zachowaniu prostej sylwetki.
Jeździec. Jest to idealne urządzenie dla sportowców wracających do formy po urazie lub dla ludzi chcących rekreacyjnie trenować w celu utrzymania sprawności fizycznej.
Usiądź wygodnie na krzesełku, nogi połóż na drążkach, chwyć rękami za uchwyty i przyciągaj je do siebie, po czym oddalaj od ciała, tak aby wrócić do pozycji wyjściowej. Pamiętaj o prostych plecach.
Wioślarz. Wioślarz daje możliwość użycia mięśni całego ciała dla osób sprawnych. Jest to świetne urządzenie dla sportowców wracających do formy po urazie lub dla ludzi chcących rekreacyjnie trenować dla utrzymania sprawności fizycznej. Urządzenie poprawia kondycję górnych partii ciała, obręczy barkowej i ramion, dolnych partii mięśni nóg, szczególnie czworogłowego oraz mięśni pośladków. Bardzo pozytywnie wpływa na rzeźbę sylwetki. Poprawia pracę układu oddechowego i krążeniowego, a także pracę stawów.
Usiądź stabilnie na siedzisku, stopy oprzyj o drążek, złap rękami za uchwyty, płynnym ruchem przyciągaj rękojeści do siebie i odciągaj od siebie. Pamiętaj o prostych plecach.
Wyciąg górny. Przyrząd umożliwia rozwój górnych partii ciała, obręczy barkowej, ramion, a także mięśni pleców, w tym mięśnia najszerszego grzbietu. Stymuluje wzrost masy mięśniowej, rzeźbi górną część ciała. Systematyczny trening wpływa bardzo korzystnie na układ krążenia, oddechowy.
Wygodnie usiądź plecami do urządzenia, stopy postaw na podłożu, rękami oboma chwyć drążki i przyciągaj do klatki piersiowej.
Wahadło. Ćwiczenia na wahadle pomagają wyćwiczyć skręcanie tułowia. Ćwicząc na wahadle wzmacniamy mięsień pośladkowy średni i mały, mięsień czworoboczny lędźwi, mięsień skośny wewnętrzny i zewnętrzny brzucha, mięsień najszerszy grzbietu, mięsień piersiowy większy, mięsień naprężacz powięzi szerokiej, mięsień strzałkowy długi.
Złap rękoma za uchwyty, stań prawą, lewą nogą na stopniu, wykonuj ruch wahadłowy lewo-prawo dolną częścią ciała.
Ławka. Ćwiczenia na ławce. Wbrew powszechnym przekonaniom nie jest przyrządem do ćwiczeń mięśni brzucha. Mogą one działać tylko i wyłącznie jako kontrolerzy przodopochylenia miednicy. Prawidłowo rozumiane ćwiczenia na tym urządzeniu mają na celu wzmocnienie mięśnia biodrowo-lędźwiowego. To właśnie ten mięsień jest odpowiedzialny za zgięcie w stawie biodrowym, czyli klasyczne brzuszki. Z racji swoich przyczepów powoduje on także przodopochylenie miednicy. I tu dochodzi czynność mięśnia prostego brzucha, który pod tym względem jest antagonistą mięśnia biodrowo-lędźwiowego. Działanie tego mięśnia prostego brzucha polega na zbliżaniu spojenia łonowego do mostka, tyłopochylenie miednicy, oraz na kontroli oddalania się spojenia łonowego od mostka, przodopochylenie miednicy.
Usiądź na ławce, nogi zapleć za drążek, połóż się na ławce. Ręce trzymamy na szyi bądź splecione na klatce piersiowej. Następnie unosimy wyprostowany tułów wraz z głową, tak aby nastąpiło zgięcie w stawie biodrowym. Potem opuszczamy tułów wraz z głową.
Regulamin siłowni STARiZ informuje użytkowników o najważniejszych kwestiach związanych z przebywaniem na terenie siłowni. Urządzenia z serii Fitness Outdoor służą do rekreacyjnego spędzania czasu na świeżym powietrzu. Przeznaczone są dla dorosłych, osób starszych i dzieci powyżej 14 roku życia. Intensywność ćwiczeń i treningu należy wykonywać odpowiednio do własnej kondycji i stanu zdrowia z zachowaniem należytej ostrożności. W strefie Outdoor Fitness obowiązuje cisza nocna w godzinach 22-6. Na terenie strefy Fitness Outdoor należy dbać o porządek. Zabrania się w szczególności korzystania z urządzeń niezgodnie z ich przeznaczeniem, zaśmiecania terenu, niszczenia zieleni, rozbijania butelek, wnoszenia niebezpiecznych przedmiotów, jazdy na rowerze, gry w piłkę, wprowadzania zwierząt, palenia ognisk, używania materiałów pirotechnicznych. Administratorzy siłowni STARiZ proszą, by z uwagi na bezpieczeństwo wszystkie te zasady były przestrzegane.